Cześć, tu Husky98 a to jest Minecraft poradniki. Pierwszy odcinek to jak przeżyć pierwszy dzień i noc. <laughs> Będę taką jakby serię nagrywał. No to stwórzmy świat. Nazwiemy go poradnik. Przetrwanie bez kodów i bez bonusowych skrzyni, żeby było trochę trudniej. Na początku najlepiej zebrać trochę, co się trafi, na przykład trzcina cukrowa, czy dynia lub kaktus. <laughs> Kurde. Nie znoszę po prostu zimowego klimatu, już tak na początek. Chamsko mi się trafił, tak powiem. No to zbierzmy na początku kilka, na przykład minimalnie dla mnie to jest na początek 10 drewna. 7, jeszcze 3. Dobra, zbierzemy to jeszcze jedno. Czy dwa, nie wiem ile tam jest. No dwa. 3. 4. I piąte na dole. O, tam są krówki. Zabijemy je na początek, żeby mieć na potem jedzenie. Patyki oczywiście z drewna. Chyba że ktoś gra w Minecrafta pierwszy raz i nie wie o tym. Niektórzy mnie mogą nazwać takim dzieckiem Neo lub dzieckiem Minecrafta. Nie wiem, jak ktoś mówi na takich. No ja po prostu nie mam z czego nagrywać. I no, pomyślałem sobie raz, że zacznę nagrywać z Minecrafta. Nie obchodzi mnie, że ktoś będzie mnie na przykład dzieckiem Minecrafta nazywał. No, nie będę się po prostu tym przejmował. Nie ma po co. To jego wola, że mnie tak nazywa.
Ja po prostu ignoruję takich. Chodź tu, krówko. Dobra, no to zacznijmy szukać innego klimatu, bo ten mnie już denerwuje. Ale laga złapałem. Dobra. Idziemy dalej. Idziemy. Szybko poszło. Znaleźliśmy już akurat jakieś, nie wiem jak to nazwać, góry. O. Na początku mówiłem już, że warto zbierać taką trzcinę cukrową na początek. Węgiel zaraz z niego skorzystamy. Kopalnia tam była na dole. No to chyba tutaj będziemy mieli nasz pierwszy domek. Oj, kurde. Tylko trzeba stąd wyjść. Mam nadzieję, że nie gramy na Peaceful. Tylko chociaż na normalu. Zobaczymy. O. No, na normalu to spoko. Dobra. Będę się wkopywał. Nie lubię mieć domków tak nad powierzchnią. Potem może tam zrobię jakiś tam taki domek. Wkopiemy się tam, tu. Dobra, trzeba zrobić. No po co ja to kurde. No. Zrobimy sobie swoje pierwsze narzędzie. Kilof. Kurde. Łopata i siekierka. No, siekierka, łopata, najpierw tak wyszło. No to zbierzmy to. No i zacznijmy. Najpierw wykopiemy nieco koala, czyli węgla. Jeśli ktoś nie umie angielskiego.
Nie chcę was nudzić tym takim kopaniem tego węgla. Ale cóż, nie ma wyboru. Możecie sobie w każdej chwili przewinąć. Proszę bardzo. Szybko idzie. Teraz sobie wykopiemy nieco kobla, żeby mieć lepsze narzędzia. No i fajnie. Kurde. Trzeba będzie zatkać. Nie leci już. Bezlitosna woda. Dobra, teraz mamy trochę. Wykopiemy z 10 cobblestone'a. Tutaj sobie. Starczy. Zrobimy sobie lepsze narzędzia. Łopatę i kilof. Przydadzą się. Dobra. To zaczniemy kopać domek w głębi. Może gdzie indziej. Nie wiem. Dobra, tutaj może być. Dobra. Teraz taki fail. Zapomniałem zrobić drabinek. Zrobimy ich dużo. Nie będziemy żałować. Zaraz bierzemy więcej drewna. Dobra.
Dobra, tyle drobinek starczy. Dobra, potem to zbierzemy. Nie będziemy teraz. Pięknie. O, akurat nam się żelazo trafiło. Zaraz wykopiemy. Kurde drzwi, dobra. Wykopiemy sobie tak. Super. Kopię, o, tu jedzenie. Dobra, zaraz to powiększymy, tylko wykopiemy to nasze żelazo. Muszę zmienić na kamienny. Bo to przepalimy. Dobra. No, już chyba noc <laughs> zapada. Szybko. Szybkie schronienie. Jeszcze pobiegniemy trochę drewna wykopać. No i blisko. Spoko. Dobra. Zablokowało nam się. Dobra, walić. Te drewno nam teraz wystarczy. Crafting box. Zrobimy sobie teraz włas. Dajcie mi to crafting box. Włas, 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 włas. Teraz włas się robiło tak. Dobrze. Włas, żeby nam potworki nie właziły. A, kurde. Dobra.
No, what the fuck. Zamykaj się. Teraz jeszcze pokopiemy wokół. No i to będzie nasz pierwszy dzień. Już do końca zaczyna się noc. Jeszcze tam zrobię piecyk. Może ktoś gra pierwszy raz i nie wie. Tak się robi piecyk. Stawiamy go tu. Dobra, oszczędzamy drewno, a potem zrobię skrzynię. Da sobie upieczemy wołowinę. Będziemy korzystać z takich surowców. Ja zawsze korzystam na przykład z włazu, jak mam za dużo patyki zużyję. Poczekamy chwilę. Dodam drewno i tam zajmiemy się resztą. Dobra. Mam tu 6 skóry. Co by mogę zrobić buty ze skóry? Jakbym miał jakiś barwnik, to był... O, z Nike. Dobra. Cobblestone. Powiększymy sobie nasz dach nad głową. Niedługo kończymy już. Zjem. Jeszcze jeden, żeby nam się zregenerowało życie. Nasz drewniany miecz. Zaraz będę rudę żelaza przetapiał. Ale to dobra, może w następnym odcinku to skończymy. Dobra, cześć. Nara.